Witam was wszystkich. Dzisiaj będę próbował przetrwać jeden dzień i jedną noc w Minecrafcie, ale z innymi klawiszami, a mianowicie z tymi. Tutaj troszeczkę zjadę na dół. Takie klawisze będę używał zamiast tych domyślnych. Zamiast WASD, Backspace, Enter, prawy Shift, prawy Control, zamiast spacji prawy Alt, zamiast lewego przycisku myszy lub prawego M, N. Więc teraz pora ruszać. Ekwipunek otwieram normalnie. Ojoj, aż mi się powoli przyciski mylą. Dobrze. Chyba został ten. Jak mam teraz skoczyć? Ojoj, muszę trochę bliżej. <laughs> Roztańczony Grzesiu! Dobrze. Ojoj, nie tym. Dobrze, i teraz chcę skoczyć tutaj. Nie będę używał sprinta, bo muszę trzymać palce na prawym alcie i na... O, borówki, będzie idealnie. Mam nadzieję, że się nie przyzwyczaję, ponieważ wolę grać na wsadzie i na spacji. Tak jest mi najwygodniej. Chcielibyście powiedzieć na temat jakich klawiszy używacie do grania w Minecrafta, czy tych domyślnych, czy sobie zmieniacie? Możecie napisać w komentarzu. Ale ciężko się steruje w taki sposób.
Bo to jeszcze normalnie. Słodkie jagody. Oj, nie tym. Dobrze. Teraz tak. Tak, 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 tak. I teraz tak. Bez sprinta tak ciężko. Ale skok do wody! Teraz mogę użyć sprinta, który mam na klasycznym klawiszu i zaraz zginę. Jest, jest. O, jest. I teraz nie mam pojęcia, gdzie mam iść. O, już wiem. I w ogóle jak tylko znajdę czas, to wrócę na kanał z nowymi filmikami. Tylko po prostu muszę najpierw znaleźć czas. Dobrze. Teraz, oj, nie ten przycisk. Oj, alt, nie, spacja. Ja najwięcej to używam backspace'a z tych klawiszy. Oj, oj. Żałuję, że nie mam łódki, ale ten. Tak to już jest. Gdy się próbuje grać Minecrafta, ale nie ma się... Zaraz. Czy to jest portal? Nie. Tu nie ma portalu. I wydaje mi się, że to jest... Nie, to nie jest pająk, to jest róża. Już mi się myli, bo...
Trochę grałem też w inne gry. Ojoj. Zapominam. A przez to, że ja takie pomieszane klawisze sobie dałem. A najgorsze jest to, że mam jedzenie, ale... O. Dobrze. Na M się tej mojej kombinacji bije. Nie, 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 nie mówiłem o... O nie. Szybciej, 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 szybciej. Mam tylko dwa serca. Co jest? Nie. Ja chcę szybko. Ja chcę szybko lecieć. Weź mi się wszystko myli. A można jeść pod wodą te słodkie jagody? Tak, można jeść. Pod wodą można zrobić wszystko. I od teraz odcinki będą się pojawiały raz na tydzień ze względu na to, że mam po prostu nie dość, że wiadomo, sprawy, ważne sprawy, to jeszcze projekty, które realizuję, czyli między innymi serwer survivalowe granie. Jeżeli ktoś chciałby zagrać ze znajomymi, to polecam obejrzeć reklamę, ponieważ udało mi się zrobić. To bardzo dobrą, ponieważ montaż od tego momentu zaczynam w darmowym programie, który też bardzo polecam, DaVinci Resolve. Co jest, lisku? A mogę cię czymś nakarmić? A, nie mogę cię nakarmić. Szkoda, a ja chciałem cię nakarmić. Proszę, nie uciekaj. Ja chcę ci tylko... A, rację, zapomniałem. Na N. Na N się to robi. Aj. No, ja chciałem ci tylko dać jedzenie. Słodkie borówki. Nie, no ja nie wytrzymam. Po co ten lisek ucieka? No racja, przecież listki są płochliwe.
W ogóle chciałbym wam wszystkim podziękować za taką dużą aktywność pod moimi filmikami. Mówiąc o wyświetleniach, ale też o nowych subskrypcjach. A właśnie w tym momencie zbliżam się do 100 subskrypcji. Więc bardzo wam za to dziękuję. Dobrze. I... Hej! <laughs> Nie mówiłem o czymś takim! A no racja, przecież muszę ten jeszcze znaleźć. Za dużo mówię ten, ale już się w następnych filmikach poprawię. O, lodowa góra. Może zjemy lody! A ten śnieg jest normalny czy sypki? Normalny, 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 normalny. Ajaj. Oj, oj, oj. Normalny. Normalny, normalny, normalny. Normalny, normalny, normalny. Normalny, normalny, normalny. Ej! Nienormalny! To jest sypki śnieg! Sypki śnieg, sypki śnieg. Muszę po prostu chodzić. O nie. Jak mam wejść? A, w taki sposób. Nie wiem, co to było, ale ten. Za dużo mówię ten, już mówiłem. No. No. Nie ten przycisk. O! Owca! Czy lama? Czy koza? Ja już się we wszystkim gubię. I teraz ja już naprawdę nie mam pojęcia, gdzie ja mogę znaleźć jakieś owce, żeby się przespać. I deski to najwyżej znajdę, ale ten... O nie. Półtorej serduszka to już chyba nie dam rady. Dobra, czyli wynika z tego, że muszę teraz zebrać trochę drewna. Jajaj.
Mam tylko półtorej serduszka, więc wszystko może mnie zabić. Dosłownie. Wszystko. O nie, zombie! Nie! I gdybyście się zastanawiali, dlaczego nie użyłam sprinta, muszę mieć przez to trochę inny układ, jeżeli chodzi o ułożenie palców na klawiaturze. O! Sprint mi się nagle włączył! Jak to mi się włączył sprint? Czyżbym ja sobie ustawił jakiś inny... Aha! Zapomniałem. Jak podwójnie nacisnę W, to wtedy biegam. Ale ja zapomniałem. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Aż z wrażenia prawie, że spadłem z krzesła, ale się utrzymałem. Dziękuję bardzo za obejrzenie i już wkrótce kolejny filmik. Do zobaczenia.